W ubiegłą sobotę w ramach obchodów Święta Niepodległości na Placu Pokoju w Lęborku prezentowały się lęborskie służby mundurowe i stowarzyszenia. Przybyli lęborczanie w trakcie uroczystości mieli okazję obejrzeć pokaz nowo zakupionego sprzętu ratowniczego w akcji cięcia samochodu przez strażaków.
Na Placu Pokoju w Lęborku odbył się pokaz ratowniczy z użyciem sprzętu hydraulicznego Państwowej Straży Pożarnej z Lęborka oraz również Ochotniczej Straży Pożarnej z Nowej Wsi Lęborskiej. Pragnę zaznaczyć, że zostaliśmy wyposażeni w jeden z bardziej nowoczesnych sprzętów w chwili obecnej, który można dostać na rynku. Są to duże moce sprzętu hydraulicznego, który jest potrzebny do cięcia nowoczesnych pojazdów. Tutaj ochotnicy pokazali swój najnowszy nabytek. Są to narzędzia hydrauliczne o napędzie elektrycznym, które są jedne z nowocześniejszych w chwili obecnej w Polsce. W chwili obecnej pokazaliśmy, jak wykonuje się dostęp do osoby poszkodowanej w trakcie wypadku drogowego, który występuje na drogach.
Przybyła na uroczystość Straż Graniczna postawiła na prezentację pojazdów.
Przywieźliśmy samochód marki Land Rover Defender, samochód Jeep oraz szybką łódź pościgową.
Prócz osób starszych największą frajdę ze spotkania z mundurowymi miały dzieci, ale i młodzież w wieku licealnym wykorzystała okazję, by uzyskać potrzebne im informacje na nurtujące pytania.
Dzieci się interesują, no te młodsze to oczywiście bardziej chodzi o to, żeby włączyć sygnały, tak, żeby pokazać, jak działa radiostacja, żeby pokręcić przede wszystkim kierownicą, tak, w tych samochodach. Natomiast jeżeli chodzi o młodzież taką licealną już, no to pytają się między innymi o rekrutację, jakie są zasady naboru.
Swoje umiejętności prezentowali również łucznicy z Lęborskiej Drużyny Łuczniczej oraz legioniści z Legionu X.
Prezentujemy dzisiaj część uzbrojenia Legionu X sprzed 2000 lat, czyli z pierwszego wieku przed naszą erą. X Legion Juliusza Cezara. Prezentujemy dzisiaj hełmy typowe do tego okresu, miecze, łuki, uzbrojonych, ubranych mniej więcej legionistów, jak wyglądali w tamtym okresie.
Każdy, kto chciał, miał okazję nie tylko obejrzeć wystawione eksponaty, ale również mógł przymierzyć replikę ubioru sprzed 2000 lat. W czasie prezentacji nie zabrakło również przedstawicieli lęborskich klubów Night Riders i Motolegionu, funkcjonariuszy lęborskiej policji z nowym 200-konnym Volkswagenem Passatem z wideorejestratorem, a także przedstawicieli Związku Harcerstwa Polskiego prezentującego stare pojazdy wojskowe. A gdy oko zostało nacieszone, lęborczanie mogli skosztować grochówki lub upiec na ognisku kiełbaskę w towarzystwie harcerzy. Gratulujemy pomysłu i czekamy na więcej tego typu inicjatyw.